Komunikatory jednopolowe różnią się między sobą zarówno wielkością samego urządzenia, wielkością przycisku aktywującego odtworzenie komunikatu, siłą nacisku niezbędną do odtworzenia komunikatu, czasem długości nagrania, poziomami, na których można wgrywać komunikaty, jak również trybami odtwarzania. Wszystkie one jednak pozwalają realizować zarówno cele osobiste, społeczne, jak i edukacyjne. Jeśli chcemy nagrać nowe komunikaty, ale na danym poziomie mamy już zapisane jakieś komunikaty, musimy je najpierw usunąć. Jak to zrobić? Należy przede wszystkim wejść w tryb nagrywania, czyli nacisnąć przycisk Record do momentu zapalenia się czerwonego światełka. Następnie naciskamy przycisk Erasing.
Erasing. Level 4 complete.
Urządzenie poinformuje nas, kiedy skończy usuwać komunikaty. Jeśli nie usunęlibyśmy poprzednich komunikatów, a zaczęli nagrywać kolejne, zostałyby one dopisane jako sekwencja do wcześniej zapisanych komunikatów.